Tematem mojej wypowiedzi będzie reprezentowanie wspólnika czy akcjonariusza w toku konfliktu korporacyjnego. Konflikt może dotknąć spółek i małych, i dużych, i o rozbudowanej strukturze akcjonariatu, i dwuosobowych. Sam reprezentowałem klientów w, to, w, w, stosunku, w stosunkach czy w konfliktach korporacyjnych pomiędzy dwoma wspólnikami, jednym mniejszościowym, jednym większościowym, który pozostawał w zarządzie bardzo dobrze prosperującej spółki. Mniejszościowy wspólnik, z racji tego, że poczuł się odsunięty od biznesu i od pieniędzy, postanowił wytoczyć najcięższe powództwo, mianowicie powództwo o rozwiązanie spółki. Większościowy wspólnik w takiej sytuacji stanął przed obliczem ryzykiem rozwiązania i zakończenia działania bardzo dobrze prosperującego biznesu. W innej znowu sprawie reprezentowałem klienta, który był wspólnikiem w spółce, gdzie struktura akcjonariatu, struktura wspólników dzieliła się pomiędzy trzech porówno. I dwóch doszło do wniosku, dwóch wspólników doszło do wniosku, że jeden, ten właśnie mój klient, nie pasuje do oblicza spółki. Również w takim przypadku stosowne doradztwo pozwoliło doprowadzić do upragnionego przez klienta celu, akurat w którym w tym przypadku była ugoda i wykupienie udziałów przez pozostałych dwóch wspólników. W końcu konflikt korporacyjny może dotyczyć mniejszościowego akcjonariusza spółki publicznej, który przytłoczony przez liczne zmiany statutu i podwyższenia kapitału zakładowego spółki staje w obliczu zmniejszenia, zminimalizowania jego pakietu akcji. Również w takim przypadku taki akcjonariusz nie pozostaje bez możliwych roszczeń. Tak czy inaczej, adwokat pozwoli wybrać i doradzić, które narzędzie, jaką instytucję zastosować najlepiej w danym przypadku. W końcu po- pozwoli wybrać pomiędzy drogą cywilną a drogą karną, która również w stosunkach korpo- w konfliktach korporacyjnych może zostać zastosowana. Szanowni Państwo, proszę pamiętać, że adwokat nie jest tylko doradcą w, na etapie konfliktu. Adwokat przede wszystkim może pomóc klientowi przed wejściem w daną strukturę korporacyjną. Po przeanalizowaniu odpowiednich dokumentów korporacyjnych uzmysłowi klientowi, jaka będzie jego faktyczna siła w spółce. Adwokat – najlepszy wybór. No, konflikt korporacyjny to jest jak każdy konflikt, no, wymaga jakiejś taktyki, prawda? Ułożenia również takiej taktyki. To nie tylko konflikt korporacyjny, ale również w ramach prawa rodzinnego konflikty też często adwokaci na pewno są, zajmujący się tą tematyką mogą powiedzieć, że też wymaga jakiejś taktyki.